Co takiego odbyło się 19 marca w Miejskim Ośrodku Kultury, że aż parking pod budynkiem Urzędu Miejskiego zapełnił się po brzegi mimo popołudniowej pory? Co skłoniło tyle osób do zgromadzenia się w tej sali mimo sobotniego wieczoru, który z reguły kusi wieloma różnymi atrakcjami? I dlaczego w całkiem pokaźnym składzie zjawili się też przedstawiciele władz miasta? Jeśli ktoś tego jeszcze nie wie, to powinien nadrobić zaległości. To jest doroczna, ósma już impreza towarzysząca imieninom Józefowa.
Dobry wieczór Państwu, witamy bardzo, bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych gości.
Gości przywitała Danuta Wojciechowska, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury, zapraszając jednocześnie na scenę Janinę Witkowską, prezesa Towarzystwa Przyjaciół Józefowa i pomysłodawczynię imienin miasta. Podziękowała ona za przybycie wielu wspaniałym osobistościom również spoza Józefowa oraz zaprosiła wszystkich na inną zbliżającą się imprezę.
Kolejny Festiwal Otwartych Ogrodów w Józefowie, który odbędzie się w dniach od 27 do 29 maja bieżącego roku.
Głos zabrała także Marianna Jakubowska, przewodnicząca Rady Miasta oraz burmistrz Stanisław Kruszewski.
Mogę złożyć najlepsze życzenia tym, którzy mieszkają tu od zawsze, aby nigdy nie powzięli myśli, żeby stąd się wyprowadzić. Ci, którzy wybrali to miejsce świadomie, jako najlepsze miejsce do życia, żeby nie żałowali nigdy swojej decyzji.
Chciałem Państwa serdecznie przywitać. Byłem na imieninach Józefowa już kilkakrotnie, ale nigdy nie było nas tak dużo. Cieszę się, że przybyliście, cieszę się, że chcecie uczestniczyć w życiu naszego miasta. To bardzo cenię.
Oj, Józefku, mój sosnowy, kusisz mnie urodą, swoim stylem oraz wdziękiem, a nie tylko wodą.
Przed zgromadzoną publicznością wystąpili Jolanta Rusek-Matuszewska, Wojciech Machnicki oraz Stanisław Górka, a przy fortepianie Zbigniew Rymarz.
Zacznijmy od czego?
No trzeba by od jakiejś pieśni, do której wzdycha się naprawdę pełną miłości.
To może ty pierwsze westchnienie wydasz.
Ojej, no.
Jutro, Józefinko, może odejdziesz, zapomnisz mnie.
Wiersz cichy co dzień przynosi mi echo Twoich słów.
To ta pierwsza miłość, tak się zaczyna.
Po zakończeniu części artystycznej wszystkich gości zaproszono na lampkę szampana i tort, którego serwowanie rozpoczął pan burmistrz. Charakterystyczny szum na sali oznajmiał dobry nastrój i radość z tego spotkania.
Jest bardzo dużo ludzi, jak widać. Każdy jest chętny do tego, żeby uświetnić tę rocznicę, a obchody tych imienin, tej uroczystości, to jest nasz ukłon oczywiście w stronę naszego pięknego miasta, miasta, które jest miastem ogrodem, czyli miastem ze starymi tradycjami, ale też miastem bardzo współczesnym.
Mnie się bardzo podobało. Rzeczywiście przyjechałam z przyjemnością.
Bardzo.
I jeszcze na dodatek wypiliśmy szampana.
No.
Wyjątkowo, tak, dzisiaj.
Wyjątkowo.
Dlatego, że to taki dzień.
A Józefów na to zasłużył.
Dlatego, żeśmy przyszli.
Wszystkiego najlepszego dla Józefowa i jego mieszkańców. Niech ta tradycja trwa po wsze czasy, a goście niech zawsze w dobrym humorze opuszczają mury Miejskiego Ośrodka Kultury.